Witam. Ponieważ jak się dowiedziałem, niektórzy z nas mają problemy z dodaniem nowego wątku, postanowiłem króciutko opowiedzieć, jak to zrobić, z tym, że poprzez utworzenie pewnego wideo. Mamy naszą stronę, już jesteśmy zalogowani, co widać, kto jest zalogowany w tym miejscu. Naciskamy na przycisk Nowa dyskusja i w tym momencie ukazuje się nam możliwość dodania tytułu i dodania treści w tym miejscu. Tutaj określamy kategorię, w której chcemy, żeby ten nasz nowy wątek się znalazł. Więc posłużę się tutaj przykładem tekstu kolegi Romana, który dotyczy definiowania zawodów. Więc wybrałem tą kategorię. Teraz już wcześniej otworzyłem w Wordzie ten tekst. Spróbuję go po prostu wkleić, z tym, że oczywiście tą górę jako, jako temat. Kopiuj. Weźmiemy sobie, od, o, wkleimy go tutaj. Wklej. Wybrany z różnych źródeł, zestaw cech, atrybutów, zawodów i tak dalej. Tutaj spróbujemy wkleić, wkleić dalszą część, a więc zrobimy to na tej zasadzie, że tutaj nie ma tego skrótu, ale kontrol A, czyli zaznaczenie wszystkiego, kontrol C, skopiowanie wszystkiego. Jesteśmy na naszym, na naszej stronie w edytorze i przyciskamy kontrol V. Mamy wklejony, wklejony tekst. Aby ten tekst ukazał się już na stronie, wystarczy nacisnąć zadaj pytanie. I tutaj pewna, pewne wyjaśnienie. To, to jest wina tłumaczenia tej wersji akurat tego systemu forum. No nieszczęśliwe, bo, bo nie zawsze zadajemy pytania, a częściej wstawiamy jakieś swoje myśli. Tutaj powinno być coś innego, no ale jest jak jest. Ja się nie podejmuję tego zmienić, bo jestem <clears throat> nie za bardzo obeznany w tym systemie. Tak jak powiedziałem, wciskamy zadaj pytanie I w tym momencie, w tym momencie już, już dostaliśmy, dostaliśmy treść w odpowiednim wątku, z tym, że pokazało nam się tutaj różne przedziwne jakieś dodatkowe rzeczy, a to wynika z tego, że, że wkleiliśmy bezpośrednio z Worda. Więc wróćmy do naszego tekstu poprzez edytuj i, i teraz z powrotem spróbujmy stąd usunąć to, cośmy wcześniej wkleili, czyli znowuż kontrol A, delete i jesteśmy, i jesteśmy w wersji, w, na jakby stanie początkowym. I teraz wklejenie tego tekstu zrobimy sobie na zasadzie takiego okienka, które czyści nam formatowanie. Również tutaj sobie robimy na zasadzie kontrol V, czyli wklejamy i naciskamy Submit. Mamy w tym przypadku już jako zwykły, yy, zwykły tekst, niesformatowany, i tutaj go możemy, możemy go doformatować. Ja nie będę tego robił, zapiszę i zobaczymy, i widać jest różnicę, prawda? Jest to e, tekst, nad którym by trzeba było jeszcze popracować, aby, aby tam odpowiednie wytłuszczenia, justowania poustawiać, e, czy inne rzeczy, ale to już myślę, że, że sobie kolega Roman z tym e, da spokojnie radę. Żeby usunąć ten, <clears throat> ten tekst, wejdę znowuż do, do tego i, i, i przycisnę kasuj. W ten sposób, w ten sposób usunąłem ten tekst, który, no w ogóle można usunąć swoje, swoje wątki, które wydają się być już nieaktualne czy, czy nieistotne. No to to byłoby na tyle.